Nie!
Co zrobiłeś? No ty jesteś bambik najgorszy, wiesz o tym? Ty, za mną idzie gościu! No nie wierzę! Nie, ty knucie, chamie, ty! Steamowałem się z kilkoma innymi osobami na jakimś randomowej gierce. Jak to super wygląda! Dzień dobry, dzień dobry, wiwireczki i bobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Ja jestem Smarti, a przed wami Skybase, coś klasycznego. Ale okazało się, że razem ze mną budowało go jeszcze dziesięć innych osób. No ale moi drodzy, zanim przejdziemy do samego odcinka, pamiętajcie, że możecie zgarnąć jeszcze pięć tysięcy fałdolców. Jeżeli chcesz taki potężny pakiet dla siebie, to zasubskrybuj kanał koniecznie z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz, bo to z komentarzy wybieram zwycięzcę. No i oczywiście użyj mojego kodu SMARTI w sklepie. A teraz nie przedłużając, zapraszam do odcinka. Dzień dobry moi drodzy, witam ponownie. Oczywiście zaprosiłem sobie tego knuta Sudaka. Zobaczymy, po jakim czasie mu gierkę wywali. Zakładam, że tak po dwóch minutach mniej więcej.
Elo?
O, słychać cię nawet. Dzień dobry. Zbieramy matsy jak najwięcej, szybciutko się budujemy i elegancko wygrywamy najłatwiejszą gierkę za pomocą Skybase'a. Pasuje ci to?
Dokładnie.
No.
Aha, ja jeszcze musiałem się przywitać.
I perfekt. Wypadałoby.
Cześć. Bo ja się wstydzę, bo ja, ja jestem wstydliwy.
No to na tyle, słuchajcie, z kultury Sudaka. Tak, tak, on jest bardzo wstydliwym chłopakiem, naprawdę, on jest bardzo, ale to bardzo wstydliwym chłopakiem.
<laughs> Ja się...
On ogólnie jak kamerę widzi, to, to, to nie staje się zwierzęciem medialnym, no. Moi drodzy, no i oczywiście w całym tym naszym Skybase'ie tkwi drobny haczyk, bowiem nagrywamy go na bliskich starciach, czyli nikt tak naprawdę nie będzie w stanie nas zestrzelić, nikt tak naprawdę nie będzie w stanie zniszczyć nam Skybase'a, jeżeli zaczniemy go budować odpowiednio wcześnie. No a dodatkowo w razie gdyby jednak ktoś się pokusił o zniszczenie tego Skybase'a, to mamy do dyspozycji jetpacki, mamy do dyspozycji impulsy, mamy do dyspozycji także nasze jump pady. Także zaopatrzenie jest naprawdę srogie. Tylko teammate'a sobie słabego dobrałem, no ale już trudno. <laughs> Nie zareagowałeś nawet?
Laga miałem.
No moi drodzy, no jak to zwykle przy Skybase'ie mam dla was przygotowaną historię.
A,
Tym razem...
a, a właśnie chciałem się spytać o historyjkę.
Tak, będzie oczywiście historyjka, będzie, no jakże mogłoby nie być żadnej historii przy Skybase'ie? Oczywiście, że musi być. Moi drodzy, tym razem historia dotyczy członka mojej rodziny. Nie mnie, a członka mojej rodziny. I było to w czasach dość zamierzchłych, bowiem w czasach młodości gdzieś tam mojej babci. Moi drodzy, nie będę tutaj się posługiwał żadnymi danymi personalnymi. Natomiast, jak już wiecie, historia miała miejsce w czasach dość zamierzchłych. No i członek mojej rodziny chodził do klasy z chłopakiem, który nie za bardzo potrafił czytać. <laughs> Tak, były takie czasy, moi drodzy, gdzie czytanie nie było na porządku dziennym. No i historia wydarzyła się na lekcji polskiego. W momencie, kiedy jak zwykle członek mojej rodziny miał podpowiadać w czytaniu swojemu koledze, stwierdził, że jest tym już trochę znużony, no bo ile można, no niech się w końcu nauczy czytać. Do tej pory załatwiali oni to w ten sposób, że kiedy ten kolega był wywoływany do odpowiedzi, no to zdanie po zdaniu czytał mu właśnie członek mojej rodziny. No ale w tym dniu historia miała nieco inny przebieg. Mój krewniak, jak już wcześniej wspomniałem, był już tym faktem trochę znużony.
No i podczas lekcji polskiego, kiedy jego kolega został wywołany do odpowiedzi, stwierdził, że zrobi mu takiego małego pranka. <laughs> Albo nawet więcej niż małego pranka. No i jak zwykle zaczął mu dyktować to, co ma powtarzać, to, co ma czytać teoretycznie. No i w środku czytanki, moi drodzy, zamiast zdania, które było zapisane, mój krewniak powiedział mu na ucho: kot sra na puszczy. Tamten niewiele myśląc, powtórzył szybko zdanie, żeby nauczycielka nie zorientowała się, że ktoś mu podpowiada. No i uświadomił sobie, co powiedział dopiero po chwili. Afera była niesamowita. Podobno lanie, jakie dostał od rodziców, było naprawdę srogie. Wtedy jeszcze można było dać dziecku klapsa. To były inne czasy. Oczywiście nie obeszło się bez zemsty. No i członkowi mojej rodziny została porwana czapka, <laughs> do której ów kolega postanowił się wysikać. Afera była podobno na całą wieś. Oczywiście dokładniej tę historię opowiedziałaby moja babcia, no ale starałem się jak mogłem. I zaczynamy budowanie, zaczynamy budowanie, moi drodzy. Najłatwiejszy skybase na świecie. Uwaga, uwaga. To jest tylko ten minus, moi drodzy, że nie mamy bandażownicy. Ona naprawdę bardzo by się przydała. Na szczęście mam jedną apteczkę, Sudak też ma jedną. No i miejmy nadzieję, że sobie z tym poradzimy.
Ogólnie boję się iść po schodach, bo czasami mam takie lagi.
<laughs> No.
I nie wiem, czy idę po schodach.
<laughs> Teleportujecie, tak?
No, <laughs> nie rób tak, że w bok czasami.
<laughs> Dobra. Czyli muszę cały czas prosto się budować.
Tak.
No i moi drodzy, jak już wcześniej wspomniałem, jest to prawdopodobnie najłatwiejszy skybase na świecie. Z tego względu, że nawet jeżeli ktoś go jakimś cudem zauważy, znaczy nie jakimś cudem, no bo jak sami widzicie, przejrzystość burzy jest po prostu doskonała. No ale gdyby ktoś go zauważył, no to jak go ma niby z tego shotguna zestrzelić? Ej, tam też skybase budują!
Może też odcinek nagrywają.
<laughs> Ej, serio? Może też odcinek jest nagrywany. Chodź szybko, chodź! On skybase, idę mu zrzucić ten skybase. Dawaj do niego, dawaj, dawaj, dawaj! Ty no zobacz, zobacz to, no nie wierzę, ktoś też skybase'em leci. To chyba popularna taktyka na tym trybie.
Nie!
Co zrobiłeś? No ty jesteś bambik najgorszy, wiesz o tym? <laughs> A czemu nie użyłeś jetpacka? Wytłumacz mi to. Sudak, no knut najgorszy, no. Co jest? Z czego on strzela? A on bandażownicę ma, dobra. To mi się bardzo przyda. Po cichutku, po cichutku. Muzyczka z Mission Impossible. O, zauważył mnie, zauważył mnie. Nie, no wyjaśnił mnie knut najgorszy Sudak, gdzie ty jesteś, chamie? No i takie nagrywanie z nim Skybase'a jest właśnie. O, dzwoni, zobaczmy, co ma do powiedzenia.
Nieraz tą gram.
<laughs> Dlaczego? Co się stało?
Bo ja stracę klawiaturę niedługo.
Stracisz klawiaturę? Co, co zrobiłeś?
No, spacja mi odpadła. Bo wiesz, spacja ma takie dwa metalowe z, z boku i ja nie mam już ich.
Aha, czyli popsuła ci się klawiatura.
Tak.
<laughs> No kto by się spodziewał, że go wywali i że już więcej do meczu nie dołączy. No dobra, moi drodzy, zaczynamy budowę naszego Skybase'a. Co prawda nie mam jakiejś super powalającej liczby matsów, natomiast myślę, że powinna ona w zupełności wystarczyć, ponieważ pierwsza strefa jest już za mną i tak naprawdę Idę teraz do drugiej strefy. No mam tutaj zdecydowanie spokojniejszą głowę, jeżeli chodzi o niszczenie podstawy mojego Skybase'a, ale co się okazuje, moi drodzy, nie jestem jedyną osobą, która próbuje wygrać mecz właśnie tą taktyką, a więc nie zdziwcie się proszę, jeżeli <laughs> zobaczymy kogoś na samej górze mapy. Pode mną gdzieś tam strzały przeciwników, no ale one raczej krzywdy nam nie powinny zrobić. Taką mam nadzieję. No oby, chyba nikt w strefie nie kutabandzi, co? Oj, klasycznie, słuchajcie, już wiadomo, co będę robił. Tutaj El Profesore Skybase'ów, także wszyscy wiedzą, jak wygląda schemat. Już mi się nawet ręce nie pocą. No może troszeczkę tylko od tego widoku gdzieś tam, bo widok jest naprawdę, naprawdę potężny. No i jestem na samej górze, ale co mnie troszeczkę dziwi, jeżeli mam być szczery, to fakt, że dookoła mnie nie ma po prostu żadnego skybase'a. Jestem w wodzie, ojej, oj, proszę mi tak nie robić, halo. Ty, za mną idzie gościu, no nie wierzę. Nie, ty knucie, chamie, ty najgorszy. Co za cham! Widzieliście go? Żebym tylko doleciał tutaj. No nie wierzę. Co jest? Co to miało być w ogóle? <laughs> Dobra, muszę szybko do strefy cisnąć. No co za cham, nie wierzę, co tu się stało właśnie. Bo teraz nie wiem, czy mi Matsu wystarczy. A jak on poszedł, żeby mi podstawę zniszczyć? No niemożliwe chyba, co? Ty knucie najgorszy, ty, niszczycielu dobrej zabawy. A mógł przyjść, zatańczyłbym z nim coś elegancko, byśmy we dwójkę wygrali. Dobra, jest pierwszy skybase, widzę pierwszy skybase, słuchajcie. Ho, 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 będzie się działo. Dobrze, że mam cztery czwórki i dobrze, że mam nejdy. Ty, dorzucę tam tymi nejdami? Ale by się chłop zdziwił, ale by był w szoku. No widzi mnie na bank, widzi mnie, ja już go widzę, zobaczcie. Jezu, już kocham ten tryb, ja już po prostu kocham ten tryb. Bliskie starcia, one love. <laughs> Zobacz, on tam skacze. Dzień dobry, witam serdecznie. Pomacham ci rączką, zadzwoń do mnie proszę, call me. Dobra, będę zgrywał jego kumpla, będę zgrywał jego przyjaciela, a potem mu nejda rzucę pod nogi. <laughs> Jeny, zobaczcie, jak to kozacko wygląda tam z tyłu. Dobra, elegancko. Ale ja się w ogóle nie przejmuję, że to widać. Dobra, chłopie, nie zrzucaj mnie tylko, proszę, dobra? Nie zrzucaj mnie. Ja ciebie mogę, ty mnie nie. Ja tu odcinek nagrywam. Ty sobie później zbudujesz. Ej, to jest drugi. Tam są dwa skybase'y. Jeny, jak to sztos wygląda. Ty pode mną też są. Rzucę mu tę czwórkę. Doleci? Doleciała chyba. Nie, nie doleciała. Nejdzik jeden. Miłości? Nie, dobra, oni zeskoczyli. Okej, dobra, spoko. Tam C czwórkę mu rzucić. Patrz, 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 patrz. Dwie C czwórki zużyłem, ale dobra. Łe, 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 do strefy, do strefy, do strefy. Mnie już nie może nic obić. Mam tylko jedną apteczkę. Dobra, jestem w strefce. Tam ci się tam strzelają. Dobra, elegancko. Uwielbiam to. A jeszcze bardziej uwielbiam fakt, że Skybase'y są teraz tak popularne. To chyba bardziej popularne niż w pierwszych sezonach Fortnite'a. Dorzucę mu tam? Nie, no nie ma szans. Prawie. Chodź na chwilę, chodź, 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 chodź. <laughs> Ale będzie wkurzony, ale będzie zły chłop. Kurde, zmarnowałem znowu. Dwa mi tylko zostały. No co jest? Dobra, on tam tańczy. Nie, no ja nie chcę go likwidować, nie chcę mu tego burzyć. Dobra, idę do strefy po prostu, spotkamy się na górze. Patrz, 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 patrz.
Nie, ty chamie, ty chamie, bandyto najgorszy ty. O nie, tak się bawić nie będziemy. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Kurczaki no, a miał być taki łatwy win Skybase'em. Cham, no zobaczcie, chciałem się z nim pobawić, dobre serduszko miałem, żeby mu nejdem nie rzucić. To wziął i mi rzucił. Ostatni raz. O, wyknuty najgorsze. <laughs> Dobra, spotkałem dwóch kumpli, którzy tu stoją. Siemka, nie bij! No ty knucie najgorszy! Czemu to robisz? Ja myślałem, że się zaprzyjaźnimy! Co za cham prostak bandyta, no! Co robisz? Ech, już nikomu nie można ufać w tym świecie. Wrócę do was z bronią, wyknuty najgorsze. Ty no patrz, oni tu nadal stoją! Co jest? No i co? Taki cwany żeś był? Taki cwany? No dziabnij z kilofa, dziabnij! No właśnie, tak myślę. No teraz to tańczyć chcesz, teraz tak! Sz, buractwo na tym świecie. No i co, co, co byś chciał, co byś chciał? Pewnie mnie dziabnąć, co? Dobra, pięciu przeciwników tylko, okej, czterech przeciwników. Miejmy nadzieję, że to nie jest cały skład, bo wtedy na pewno będą mieli jakieś leczenie. Okej, no i tutaj już mogę robić tak naprawdę, co mi się żywnie podoba, słuchajcie. Czy rzewnie? Chyba, a nieważne zresztą, no. <laughs> I tak naprawdę został mi tylko jeden team prawdopodobnie do wyjaśnienia. Znaczy, no nie oszukujmy się, z moim skillem jest to bardzo trudne do zrobienia. No ale może jakimś cudem. Tam widzę, ktoś leci, słuchajcie, na lotni. Dobra, kozacko, dzień dobry, witam serdecznie gracza. Dobra, to naprawdę ma szansę się udać. To tu na górę na bank nie wejdą. <laughs> Wygrywamy to, wygrywamy to easy. No i co, cwaniaczki, co jest, co jest? Składy na solo przegracie tak łatwo? Ty, on się tu do mnie buduje. Co jest? Halo? Proszę tak nie robić. Raz, dwa, trzy, schodzimy na dół, bo będę zmuszony użyć granatów. No patrz, co robią. Dobra, rzucam jednego nejda. Aj, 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 kurde, jeszcze za wysoko są. Znaczy, za nisko. Ty, oni się tu do mnie budują, no nie wierzę. Zostaw mnie, knucik, no. Dobra, zabuduję się tu cały, zabuduję się, nie wejdą tu, nie wejdą tu na bank. Wszedł tu. No nie wierzę, drugie miejsce wyjaśnił mnie! Ha, prostak bandyta! Nie, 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 nie rozwalaj mu tego, bo ja nie wiadomo, co on zrobi.
Nie, gość, nie rozwalaj.
Słuchajcie, wziąłem sobie do pomocy kumpli, ponieważ pomimo tego, że tryb jest całkowicie for fun, to są tutaj takie tryhardy, które budują się do góry i za wszelką cenę muszą wygrać. No oczywiście o to chodzi w gierkach, aby wygrywać, a więc trudno jest im mieć to za złe. Natomiast są takie tryhardy, które zwyczajnie podchodzą w strefę i kolapsują tego skybase'a. I ogólnie ja mam nejdziki, mam C cztery i teraz tak, uważajcie, bo oni na bank będą chcieli do nas podejść w pewnym momencie i właśnie rzucić albo C cztery, albo granaty jakieś yy, i będą próbowali nas...
No.
O dobra, skolapsowali ich! Okej, dobra.
O nie, najgorzej.
Najgorzej na świecie, miejmy nadzieję, że oni nie będą się chcieli tutaj do strefy do naszej dostać. Nie, no nie mają szans, zobacz, idealnie nam wychodzi to, idealnie.
O nie. Chodź do strefy się budujemy.
Dobra, lecimy. Szkoda, że Hito jest trochę obity.
No.
Gdzie jest Hito w ogóle? Aha, Hito jest na dole. <laughs> <laughs> Słuchajcie, to jest nasz losowy teammate. Losowo nam dobrało jakiegoś zawodnika. Nie mieliśmy nad nim żadnej kontroli tak naprawdę. On chyba nie wiedział, co my chcemy zrobić i zeskoczył po prostu na dół. No trudno. Jezus, Szymon, już się bałem, że spadłeś. Moreno, nie! Nie, Moreno! Chodź tutaj!
Do wody wpadłem.
<laughs> Dobra, Szymon, zostaliśmy sami.
Nie.
Mam nadzieję, że masz sporo maców. Dobra, oni tańczą. Dobra, zatańczmy z nimi. Może się uda.
Ej, idę ich zaatakować.
Może nie będzie, może nie będą kolapsować, no. Dobra, trzeba będzie być bardzo ostrożnym.
No, kolejni się do was wrócą.
Tam jest jeszcze jeden team się buduje, dobra. Oj, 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 będzie problem.
O, dwa teamy
<laughs> Szymon, full focus. No nie. No, knuty najgorsze! Szymon, wygrywasz to. Ja tu wchodzę z jeszcze jednym ziomkiem do góry. On się w ogóle mnie nie spodziewa, słuchajcie. Ja mam go na plecach, on jest na plecach. Dobra, tu będzie ciekawa akcja. Chodzimy do góry z nim. No nie, powalił mnie knut. Dobra, słuchajcie, zacząłem budować ponownie skybase i bardzo dużo wskazuje na to, że akurat jestem jedynym, który to robi. No być może jeszcze nie widzę innych skybase'owiczów. I czy tacy występują, przekonam się być może później. Jak na razie, w każdym razie tutaj mamy eleganckie, dobre symptomy, także może się uda, może się uda nawet na solo. No i miejmy nadzieję, że tym razem nikt nie postanowi się do mnie na górę wdrapać. A, są Skybase'owicze, witam serdecznie graczy, dzień dobry, dzień dobry. Czy on jest tam solo? Chyba solo, dobra, okej. Słuchajcie, w tej taktyce niezwykle niebezpieczne są tak naprawdę impulsy. I szczerze mówiąc, na początku wszystkie wyrzucałem, natomiast już dwu albo trzykrotnie zdarzyło mi się, że przeciwnicy po prostu rzucili we mnie impulsem, a ja z mojego Skybase'a po prostu spadałem. O, jest trzeci skybase, jest trzeci skybase, dobra, czy zobaczymy czwarty? No ja myślę, że są na to naprawdę duże szanse. Dobra, idziemy prosto do strefki, prosto do strefki. Zaraz będzie spotkanie na szczycie, słuchajcie. <laughs> Zawał, zawał! Jest czwarty skybase, dobra, mamy to! Oj, ale tam chyba teamem, a, on lepszy sposób znalazł. On po prostu jetpackiem wzbija się w górę. No, kozacki pomysł. To teammateci są w ogóle. No nieźle, no nieźle, to zaczyna się zabawa. piętnaście osób jeszcze, słuchajcie, całkiem sporo. Jest i piąty skybase, jak tam cały team jest w ogóle. Cztery osoby tam siedzą. Oj, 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 będą problemy, będą problemy za chwilę. Zobaczcie, ile tego jest tutaj dookoła. Jeden, drugi, trzeci, czwarty skybase. Za chwilę się jakiś piąty wybuduje, coś czuję. Jezu, jak to kozacko wygląda. Fajnie, że ludzie się tak bawią. Fajnie, że ludzie próbują wygrać w jakiś bardzo niekonwencjonalny sposób. To jest po prostu kozackie. Dobra, tutaj grają duosi i widać, że mają fajną taktykę. Jeden podchodzi do środka strefy, natomiast drugi czeka gdzieś z tyłu, w razie gdyby poszedł jakiś potężny kolaps. Zobaczcie, ludzie się w ogóle teamują tutaj, jakie to jest świetne. Czy to jest cały team, czy, czy oni po prostu sobie tak się znaleźli i postanowili steamować? No to by było kozackie. I ja nie wiesz, jak to super wygląda. Dzień dobry, hejo, no pomachałbym im, kurde, jak tu pomachać? Halo, Call me, zadzwoń do mnie, dzień dobry, witam. Nie strzelajmy do siebie, co? Nie strzelajmy do siebie, po co? Pobawmy się chociaż chwilę.
<laughs> Dzień dobry, witam serdecznie graczy, witam! Dobra, słuchajcie, ja już mogę to przegrać. Steamowałem się z kilkoma innymi osobami na jakimś randomowej gierce. Wygląda to prześwietnie i bardzo mi się to podoba. Super sprawa i super, że ludzie potrafią się jeszcze bawić w Fortnite'a. Wraca nadzieja w społeczeństwo. <laughs> Słuchajcie, ja naprawdę, ja tutaj nie zamierzam się z nikim strzelać. Szczerze mówiąc, moje serduszko jest po prostu wielkie w tym momencie i pulsuje naprawdę miło, tak normalnie, oj, oj, oj. I naprawdę super, że ludzie potrafią się tu jeszcze bawić. Jak to super wygląda. Witam panów, witam serdecznie graczy. Chodźcie, chodźcie, się pobawimy trochę. Może wszyscy razem wygramy. Nie kolapsować, nie kolapsować. Czemu oni się strzelają z nimi? Po co? Kurde, oni chcą naszych teammateów moich nowych wyjaśnić. Proszę mi zostawić kolegów moich nowych. <laughs> Jakie teamowanie, żebyśmy tylko bana nie dostali. Dobra, następna strefka, następna strefka. Osiem osób tylko zostało, w tym trzech moich nowych teammateów. <laughs> Kozacko. A nie wpakujcie mi shotguna w plecy, chciałbym zobaczyć, jak tutaj wszystko wygląda. Czekajcie, rzucę im jedną rybkę w ramach przyjaźni. Proszę, proszę, podarunek. Capnijcie sobie rybkę. <laughs> Super ludzie, jeny, jak się cieszę, fajna sprawa. Tak, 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 są pod nami, są pod nami. Dzień dobry, graczu, witam serdecznie, witam gracza. Nie strzelaj, proszę, nie strzelaj, ja nie chcę cię likwidować. Ja nie widzę tej emotki. No nie wiem, on mi coś wysyła, ja nie widzę co. I najlepsza gra Fortnite'a, jaką kiedykolwiek miałem. On ma siorborybkę jeszcze, ja mu jedną swoją dałem. No kurde, no oszukał mnie, oskamował mnie. Dobra, przynajmniej widać tę strefę tutaj. <laughs> Kozacko to wygląda. No super sprawa. <laughs> Dobra, będzie całowan. O ty, o ty knucie. No widzieliście chama? Widzieliście, co mi chciał zrobić? Taki przyjaciel właśnie. Co? Co? Przecież wziąłem rybkę. No nie. <laughs> Najgorzej na świecie. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, ja już jestem usatysfakcjonowany. To był najpiękniejszy skybase, jaki kiedykolwiek w życiu zrobiłem. A dlaczego? Ponieważ wróciła mi wiara w społeczność Fortnite, że ludzie potrafią się tu jeszcze bawić i wyszło naprawdę, naprawdę kozacko. <laughs> Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i że troszeczkę was dzisiaj rozerwałem. Jeżeli tak było, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, no i jakiegoś komentarza. Bardzo lubię czytać, co tam u was słychać. A na dzisiaj pozostało mi się już z wami tylko pożegnać. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć!